Słońce już wschodzi coraz wyżej. Lotnisko budzi się do życia. I sobie też trzeba tą pasję podtrzymywać, działać, jeździć, wracać do tego, co się kiedyś zarzuciło. I miałem trochę taki okres w życiu na przemyślenia, jak to się mówi ładnie, zmianę konfiguracji maszyny, sporo rozkminek, sporo tam rozważania, dumania o tym, co poszło tak, co poszło nie tak. Tam mniejsze takie tam wydarzenia życiowe mi to no, spowodowało to. Może trzydziestka pykła i <laughs> trzydzieści jeden lat i, i uderzyło, nie? Trzeba trochę porozkminiać. Ale mniejsza o to. Jestem tutaj, wróciłem na lotnisko. Ech. Mam nadal fan z oglądania samolotów. Nadal, nadal mam fan z jazdy na rowerze. Z pokonywania kilometrów, dystansów. Gdzieś ta iskra, gdzieś ta pasja cały czas jest. I myślę, że to jest chyba ważne, nie? Żeby, kurde, realizować swoje pasje, swoje cele. Jak się nie udaje, to nie rzucać w piździec, tylko wracać, upadać, wstawać, wracać, ćwiczyć, podnosić porażki, popełniać błędy, uczyć się na nich. O nie rozkminiać tego, kurczę, co tam, jak mogło się potoczyć nasze życie na wiele innych scenariuszy, tylko jakby wziąć ster w swoje ręce i, i starać się kontrolować, działać. Mm, wiarę ma naszą, wiarę moja, kurczę, kawka mi się przydała. E, sorry, tak skały przyleciałem. Od razu, kurczę, tylko kupa i na lotnisko. Mm, no. No, ale trzeba ogarnąć, na co mamy wpływ. A mamy wpływ na dużo więcej rzeczy, niż nam się zdaje, nie? I mamy też potencjał dużo większy, niż nam się zdaje. Tylko jakby sami nie chcemy tego wykorzystać. Ja wiem, że swój potencjał gdzieś marnuję i nie wykorzystuję. I to, co największym błędem było po Wiśle Pomorskiej, to to, że ja osiągnąłem swój cel, ale nigdy jakoś nie przekuwałem tego dalej. E, tak jak jeździłem, ćwiczyłem, starałem się ogarniać, jeździć e, na ultra, kilometry, jakieś tam tematy ogarnąć, żeby się przynocować, się przejechać, zakwalifikować się jak trzeba. No to osiągnąłem swój cel, przejechałem ten maraton i nagle co? I zarzuciłem wszystko, nie? I już waga leci do góry, kondycja spada, no bo sobie co chciałem, to udowodniłem.
A nie o to chodzi. Chodzi po prostu, żeby to był nasz styl życia, tak? Żeby żyć pewnymi rzeczami w miarę możliwości na co dzień. Nie trzeba odjechać ultramaratonu, żeby ćwiczyć, żeby biegać, żeby aktywnie spędzać czas i w inny sposób spędzać czas, niekoniecznie na komputerze czy innych tam rozrywkach mało konstruktywnych, a na przykład o, zrobić sobie rekreacyjne wycieczki po okolicy, a okolicę też mam zajebistą. Suwalszczyzna, miejsce dwóch ultramaratonów yy, i jeszcze przez te okolice kilka przebiega, chociażby wschód, który wczoraj wystartował. Yy, są możliwości, są pasje, są zajawki, na które nie zwracamy uwagi, a które są pod ręką. Tak samo jak tutaj, nie? sto dwadzieścia kilometrów na Mazury, a inny świat jest. Też potencjał do zwiedzenia, do zobaczenia. Nie tylko samoloty, nie tylko żaglówki. A gdzieś to tak przemyka przez palce. Podobnie zresztą Podlasie. Też rejon do zwiedzenia malowniczy. Ja tam w paru miejscach tyle byłem. I co, i tak ma to życie stygnąć? Także jestem tu, wróciłem na Mazury Air Show za rok, albo z poważniejszym sprzętem do foto, <laughs> wideo wpadnę, pokręcić coś konkretnego, żeby te samoloty połapać, albo na ultramaraton, nie ma innej opcji. Jestem tu, cieszę się to chwilą, to tym wszystkim, e, tymi przeżyciami, spottingiem, robieniem zdjęć samolotów, całym tym gwarem, otoczką związaną z lotnictwem, że kurczę, czuję, że jestem, że to jest moje miejsce, tu się dobrze czuję, tu chcę wracać i tutaj wracam też. Tylko mówię, żeby, żeby nie było tak, że kurczę, potem się pasję odstawia na bok, się zapomina o pewnych rzeczach i, i gdzieś to tam po cichu umiera. Jakby no, kawał pracy przede mną jest, nie? No ale dobrze, że takie okresy też się przydają. Mówię, żeby nie marnować swoich możliwości, swojego potencjału, tego co mamy. Taka, taka mała jest moja konfiguracja maszyny. Ech, także co? Do pewnych rzeczy, miejsc chciałem wrócić, tylko muszę nad sobą pracować. Ech, taki mały pow. Ja wiem, czy to co mówię, to miało jakiś sens, miało, nie miało sensu, kurczę. Ja jeszcze ogarnę się na... No, no co zjeść, kurczę, nie? Obiadzik sobie mam zrobić, się przebrać i na Giżycko polecę. Na lotnisko, znaczy wróć na, na plażę. Ech. Ale spoko, nie marnujcie swojego potencjału.
Chyba tyle, nie? No bo tego jakoś tak no bardziej żałuję, nie? Po trzydziestu latach niewykorzystanych szans, zmarnowanego potencjału możliwości, także kurwa, moż-, można było lepiej, nie? Byłbym trochę w innym, lepszym punkcie. Ach. Chyba tyle. Muszę się napić czegoś <laughs> pobudzającego. Jeszcze parę zdjęć z samolotów. Tyle. Pozdro, cześć.